Witam. Proszę spojrzeć. Wybraliśmy się na ryby. No nie, śnieg pada. I trzeba jakąś rybę złowić na święta. A więc wybraliśmy się na leszcze. Ponieważ u nas w okolicy jest bardzo dużo leszczy, a leszcze są bardzo smaczne. Dlatego wzięliśmy wędki i jedziemy nad kanał. Wszystkich fanów wędkowania zapraszam, ponieważ nigdy nikt nie odejdzie z pustą ręką. Zawsze ktoś coś dla siebie złowi. Pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka. A wszystkich spragnionych wrażeń zapraszam do, kon- do kontaktu i udostępnimy pole i staw, na którym będziecie mogli wędkować i zdobyć rybę na święta, ponieważ ryba jest droga, trzeba samemu się o nią postarać. Żegnam.